Miła pani łaskawie zechce.
I dał mi swój szpik. I uratował mi życie.
Konkretnie chodzi mi o to, że
Każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Wrócił na święta do domu. Polak, przypomnijmy, uzyskał rewelacyjny czas i został pierwszym. Coś stuknęło.
Dziękuję.
Statecznych kształtów. Szafki już wiszą, więc pojawia się światełko w tunelu, że
Okej, a to co się stało?
Nie mam pojęcia.
Chyba nawet łatwiej być outsiderem w tamtych czasach niż teraz obecnie.
Nie ma to już, tylko to są takie umiejętności. Tylko to, co ja właśnie powiedziałem wcześniej, może źle.
Czy drugi, to potrzeba trochę czasu, aby ta lista już się ułożyła.
Bumblebee, możesz się pokazać.
Wow.
Znalazł jaja w zakazanym lesie, nie bylibyśmy dziś świadkami.
On sam przeciwko trzem.
Kiedy kroisz marchewki, one często pękają, ale nie z tym nożem. Po prostu
Sekundy, dwie sekundy.
No, od razu była bramka, ja zostałem.
To jest mój chłopak Brody.
I dodatkowo różnymi działami muzycznymi, takimi jak
Twój pączek ulokowany.
Siadaj i przejdziesz.
To są moi dobrzy znajomi. Może... To były trudne pytania. Co robiłby duch w lodówce?
Okay, Xander, look, I...
Podleczyć Beatę trochę, no a przede wszystkim wyleczyć zapalenie.
Co za ludzie.
Dzięki, że wróciłeś. Dziwne. Powiedziałam...
Żyć dalej i nie chciała być ciężarem.
W laboratorium.
Zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z...
Gdy ją poznałem, nie
To Dumuzi każe ci to zrobić. Jeszcze nie...
Tato, jak ty...
Koko też to jest troszkę inny.
No jasne. Na świąteczne kłopoty najlepszy jest internet światłowodowy.
A właściwie do króla Kendricka, który w tym roku osiągnął wszystko.
Na początku roku 70. Nagraliśmy wtedy
Bardziej wszechstronna powierzchnia.
Święta. Jedna z sąsiadek powiedziała nam także, że tuż przed tą tragedią widziała.
Słyszą, co ludzie mówią,
Ale potem znowu zmienił zdanie.
Ofiarę i napić się jej krwi.
Detect you and is able to find you as a blood source.
Psy.
I couldn't make.
Powiedziałem, że przygotowania ruszą około godziny 13, 14.
Tej tragedii. Wojtku, dziękuję Ci za informację, a już za chwilę.
Tak, czyli po prostu elektro.
Paczce powróciliśmy.
Teraz w świątecznej cenie.
Miałam problemy wczoraj. Wciąż jest ślisko.
Oglądamy.
Wybierz internet w Play.
I ustalą hierarchię.
Modele
Zuch!
Zagadnienie interesuje nas najbardziej.
Czas decyzji.
Na 100%.
Podobno bez.
Na wielki-człowiek.pl.
Dobra, silnik wyciągnięty, ale czas sprawdzić.
Poszukamy jutro. Dobranoc. Śpij.
Kto to był?
Kocham!
Jim Jam. Kiedy ciężarówka wymyka się spod... Chwila spędzona razem jest magiczna. Nowy przyjaciel piesek uszat.
Z budynku bez pożaru niebezpiecznie wypadli. Nie dziękować mi Borowi.
Pieluszki Pampers jako jedyne mają dodatek.
Ten zimowy to inaczej.
Tozaura była o wiele, wiele większa.
Taksy? Nie, nigdy. To się nie zdarza.
Więc?
Słodkie mandarynki w supercenie. Tylko 2,90.
Ale to nowa, uproszczona wersja. McDonalda, aby rodzina mogła być.
Jestem. Co słychać?
Janachowska sprawi, że wasze wesele będzie pięknie.
Pójdzie do swojego domu.
Działających kapsułkach. Kapsułki Teraflu są potrzeby.
Obecny dom nie mieści 7 osób.
Tę kulturę lokalną, ale
W basenie. Natomiast też pracujemy nad ich prawidłową
Little pit that they thought, well, this is
Nie.
Źdźbła trawy, tą przyprawę jednak zdejmę.
Spijałeś wnuczkę różdżycą.
Się wasze życzenia.
Let's go!
Ferrari.
You actually bought
Naprawdę. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki.
Ma prawo.
Claire, kreator kolekcji wiedeńskiej Claire.
Ja.
To jest zabawka! <laughs> Jedziemy nim do Dante!
Upominków.
Galaxy J6, a drugi smartfon Samsung otrzymasz w prezencie.
Masz je pokonać.
Jestem pielęgniarką.
Nie jestem za mądra. Wolałaś. Room service. Duszę.
The only thing that would
Jedyny problem wybuchł pocisk, który zabił 55.
Trochę nieokrzesana, ale to można zmienić.
Sarah Jessica Parker w filmie fantasy Hokus.
Eigentlich jemals wiedergesehen?
Czy wiesz, że typowe produkty działające udrożniająco na nos i zatoki Ale z królem
O kurde. Pomysł. Działki na
Ginęli, a wraz z nimi ponad 1500.
Jeść beztrosce. My wiemy.
Blisko 50 kilometrów.
1. Start.
Mam gęś.
Już za 44,40. Dom pełen świąt.
Alek, lunch gotowy?
Wy!
Brawo my!
Szukasz internetu domowego?
1 million and Lady Million Lucky.
Was do świata nowych technologii.
Który poleca 9 na 10 klientów już od 20 zł miesięcznie.
Zimowe wieczory egzotycznym smakiem soczystych owoców.
Innego. Ja? Jak można nie lubić kogoś?
Naprawdę.
Goście, co mu...
Powiedz mi, co pod choinką w tym roku powinno...
Wędkarzem. No ja.
Max w saszetkach zawierają maksymalne dawki składników. I wreszcie mogę.
Monat? Rund 1000 Kilo, eine Tonne.
30 groszy miesięcznie. To oferta limitowana, ważna do wyczerpania zapasu.
Jest internet światłowodowy od Net. Brawo wy!
Brawo my! Szukasz internetu.
Ja nawet mam specjalnie.
Weź Orofar Max z najsilniejszą dawką substancji zwalczającej.
Krytyczna reakcja na to, a jakby natychmiast.
Airlines, rejs numer 602.
Na każdy mięsień ciała i spalają tłuszcz. Szybciej osiągniesz wymarzoną.
Są dogłębnie masowane. Można powiedzieć.
To jest najważniejsza grupa.
Powyżej budżetu. Tak zrobione
Agresywne związki chemiczne, które dodajemy właśnie po to, żeby nasze
Karta upominkowa Zalando.
Calvin Klein Women, the new fragrance.
Srety bzdety. Możecie od razu wracać.
Wiadomo co, gdzie, jak będzie zaprojektowane?
Tak, właśnie cały czas.
To właśnie nasz czas.
Nie byłam nawet, byłam średniej.
Nikt nie mówił o otwartej.
Podpisał nowelizację kodeksu pracy zwiększającą limit godzin.
Jestem Juniper, a na
Skóry dinozaur.
Dużej ilości.
Inni, co po niektórzy, postanowili zanudzić te święta na
.